Hej, siemanko, to vroeN. Jak zapewne niektórzy z Was widzieli, ostatnio poleciała kolejna legenda bestia. W związku z czym stwierdziłem, kurde, jak bestia, no to Hunter. A no i pomyślałem, że czemu by nie zrobić sobie taki deck, w którym głównie będą duże stwory, prawda? No i dwa alarmoboty. Oczywiście nie tylko, bo widzicie, tutaj jest prorok zagłady, ale to jest bardziej kontrolna karta. Oczywiście są zwierzęce towarzyszy, spuścić psy, ale no i obrońca Argusa. Ale no dobra, może po kolei. Zacznijmy od góry. Mamy dwa tajemne strzały, bardzo dobry removal na początku gry. Tak przynajmniej zwłaszcza się przydaje. Tak, żeby no, zniwelować to zagrożenie do minimum od przeciwnika. Z tego samego powodu mamy wybuchową pułapkę na wszelakie agrodeki czy inne duperele, no to jest. Mamy zamrażającą pułapkę, też bardzo fajna sprawa. Często ratuje dupę, ale to uważam, że bardziej na późniejszą fazę gry, ponieważ jeśli na przykład, znaczy niekoniecznie, ale zazwyczaj. Co mamy dalej? Mamy dwie zmyłki. Też teoretycznie na późniejszą fazę gry, w praktyce nie tylko, no ale no jest to sekret, prawda? Mamy proroka zagłady właśnie, to jest też świetna sprawa na wszelkie agrodeki. A poza tym, no właśnie, jeśli coś by było nie tak, jeśli by nam nie wchodziły te, nie podchodziły te stworki, no to mamy właśnie jego. Mamy dwa rozkazy zabicia, no jednak podstawa u Huntera. Według mnie tak samo jak spuścić psy, które właśnie dostało nerfa, już nie kosztuje 2 many, a 3. No niestety, nie ma tak dobrze, no delikatny nerf. Wybaczcie, delikatny nerf, no ale jednak jest to odczuwalne. Mamy zwierzęcego towarzysza, sztuk dwie, no jakiś, skądś te stwory musimy brać, prawda? Jeśli nie tylko ze stworków stworków, no to przynajmniej ze zwierzęcego towarzysza. Dwa alarmoboty, czyli tak jakby podstawa tego deka. Jeśli wszystko dobrze pójdzie, no to one się zamieniają nam tutaj czy z bestią, czy z ognistym ogarem, czy nawet z tundrowym nosorożcem będzie spoko, wtedy wszystko ma szarże, no i jest ogień. Mamy dwa wielostrzały, no to też kolejny removal. Mamy dwóch obrońców Argusa. No właśnie, jak wejdzie nam na przykład taki ognisty ogar, czempion Wichrogrodu, bestia, tokolwiek, no to dokładamy do tego taunta i jest pięknie. Dwa tundrowe nosorożce głównie po to, żeby tutaj bestia czy ognisty ogar wchodziły i od razu jechały. No właśnie, mamy bestię. No jest tutaj ze względu na to, że wypadła karta, jest całkiem spoko, tyle tylko, że ta jego agonia, Death Rattle, no troszkę boli, ale z drugiej strony 3-3 to nie jest tak źle. Mamy dwóch dowódców Argentu, no to wiadomo, no przy dekach takich agro, no to muszą, znaczy to nie jest do końca agro, no ale Ale to jest bardzo fajna karta, ponieważ czy to skasować jakąś jednostkę, czy po prostu dobić kolesia, no to mamy tą szarżę plus boską tarczę, więc no 2 za 1 zazwyczaj musi być wymiana. O! Przepraszam, coś mnie ziewa. Mamy dwóch czempionów Wichrogrodu. No, to też wiecie, czy wskoczy nam z alarmobota, czy wrzucimy go z ręki, zawsze +1/+1. No i dwa ogniste ogary, które są bestiami, więc jest ok. No, krzywa many, widzicie, taka nijaka, nie? Dupy nie urywa, ale źle też nie jest. Dobra, no to co, to sprawdzamy, jak to bryka.
Nie uciekniesz przede mną.
No proszę bardzo. Od razu mamy Turexara. Lecę jako drugi, więc tak. Zmyłka, wielostrzał, obrońca Argusa wypadają, tajemny strzał zostawiam sobie na wszelki wypadek. No, przydałby się chociaż jeden alarmobot. Nie. Nie dziś. Damn. Niedobrze, niedobrze. No, popatrz. Mój ruch. No to ja kończę swój ruch, no bo cóż, cóże innego uczynię. No i czekam, co zrobi mój przeciwnik. Aha. Strzeli do mnie za dwa. No to tak samo jak ja. Strzelę do niego za dwa. Hop. Także trochę nudna ta rozgrywka. Ma ładne cardbacki. Kurde. A ja takie zwykłe pandareńskie. Teraz to wszyscy takie mają. Pewny strzał. Znów. Okej. Co ja na to? Ja na to też pewny strzał.
Dobre zagranie.
No, tak, skomentuję krótko.
Dobre zagranie.
<laughs> Okej, widzę, że gość będzie sobie tak strzelał do mnie. Wybornie, wybornie, wybornie. No to mamy zwierzęcego towarzysza. Proszę bardzo. I jest to Misza. Nice. Bardzo fajnie. Zobaczmy, czy oberwie Deadly Shotem, czy nie oberwie Deadly Shotem. No. Tundrowy nosorożec. Okej. Co ja mogę na tundrowego nosorożca poradzić? Mogę sobie rzucić obrońcę Argusa.
Moja tarcza za Argus!
Op. I mieć 5-5 misia.
Dobre zagranie.
I oczywiście zabić tundrowego nosorożca. Hop. Tyle tylko, że wróżę teraz wielostrzał i porobione. Takie mam jakieś dziwne przeczucie.
Pęknięty kodo. Aha. Tak się chcemy bawić. No dobra. To ja sobie rzucę dowódcę Argentu. Hop.
Na północną grań! Zwycięstwo albo śmierć!
Hop. Coin.
Mam za mało many.
I tajemny strzał. A następnie za piątkę w główkę. Wololo. No i koniec rundy. No i proszę bardzo, jak się ładnie kręci. No. Co prawda tak pewnie zaraz się przekręci, no ale... O, sekret. I za dwa we mnie. Proszę bardzo. Więc ja sobie rzucę czempiona Wichrogrodu na początek. Hop. Zobaczmy, sekret się odpali? Nie. Hop. Wybuchowa pułapka, tak jak myślałem. Na całe szczęście dzięki czempionowi mój Agent Commander się, że tak powiem, wybronił. No i mamy ostatnią rundę. Proszę bardzo. Jak się ładnie kręci. Co prawda nie udało się użyć alarmobota, no ale... Dobranie karty. Co dalej? No, tu chyba jedyna wada tego deku to zero dobierania karcioch, więc no z tym może być problem. No ale z drugiej strony jak się troszkę chociaż podejdą karty, no widzicie, teraz na przykład cudów nie było, nie? Tajemny strzał. Ups, no. Still not enough. I... A, jakiś sprytny. Sam list. I leśny wilk. No dobra. No tak, jakby go tutaj rozwalić? Mam 8 many. 4 many. Dobra, zobaczymy. Hop. Cokolwiek to dało. No tyle tylko, że mogę rzucić rozkaz zabicia. Tu. No i obydwoma chłopakami po prostu go zabić. Dobrze zagrać. Ładnie poszło. Nie bez problemu, ale ładnie. No. Dobra, no to lecimy dalej.
Poczną się łowy.
A zatem Gul'dan, przy czym to ja jestem pierwszy, no więc <clears throat> wszystko na razie wypada. Trzeba mi alarmobota, alarmobota. No, nope.
No nic, ma jeszcze dwie rundy, żeby przyjść. O. Dobra, jeśli to będzie jakieś agro, to prorok zagłady i po problemie. Zobaczmy, na razie nic nie przyszło, no więc tajemnym strzałem nie będę przecież go kasował. No kurde, bez jaj, już to jest <clears throat> takie słabe zagranie. No, ale popatrzmy, cóż wyczaruje mój przeciwnik. No. Dwajesz, dwajesz. Jakieś super srogie agro, a ja mogę wtedy dostać wybuchową pułapkę i porobione. Ziom. Pum, pum, pum.
Tak sobie myślę.
Ciekawe, czy mój przeciwnik tam w ogóle jest. Spogląda na swój portret. O, chyba go nie ma. O matko. O nie.
Mi się czas.
Jest, bo zjechał myszem. O, dobra. Chochlik krwi. Coin. I co oprócz chochlika krwi? Poskramiacz fal. Czyli że murloki. Okay. Prorok zagłady już teraz? Czy poczekać z nim jedną rundę? Poczekam z nim jedną rundę. To się koleś zdziwi. Znaczy ja też mogę się zdziwić, ale zobaczmy. Rzuci jakiegoś murloka teraz. Okej. Hop. Hop. Dobra. Pojechanym. No to teraz czas najwyższy na proroka zagłady. Hop. I kończymy rundę. Na wszelki wypadek mu upierdzielę jeszcze tego chłopa. O, i dopiero koniec rundy. To na taki wypadek, gdyby mi tego proroka nie zabił. Pewnie i tak by go nie zabił, no ale wiecie, lepiej dmuchać na zimne. 4. Ha, ha. O Boże. No dobra. Skoro tak, a ja i tak nie mam nic lepszego do roboty, no to ja mu oczywiście upierdzielę dużego. Hop. I upierdzielę, nie, to sobie zostawię na wszelki wypadek. Za turę to ja będę mógł tundrowym nosorożcem pojechać. Proszę bardzo. <clears throat> Jeszcze jeden chochlik krwi, no. Draw. I wcisk za jeden. Uch.
Popatrzmy, no to ja sobie rzucę tundrowego nosorożca, którym to nosorożcem oczywiście wbiję się małego murloka na ten koniec. No. Nadmurlok. To już srogo. No proszę, można i tak. <clears throat> Sprytne rozegranie. Co ja na to? Ja na to rozkaz zabicia kolejny. Hop. Karcioszki nie podchodzą ani trochę. No i pizgnę mu za dwa. Hop. Gdzie jest mój alarmobot? Na dwa niepotrzebne w tym momencie chochliki krwi. No to dobrze, no bo nie poatakuje. Sam się klepie, ponieważ potrzebuję kart. O! Każdy gracz dobiera dwie karty. Bardzo miło z jego strony. Nie, naprawdę bardzo miło z jego strony. O! Dobra. 7 many. No to ja sobie rzucę jeszcze jedną bestię. Strzelę za 2. Hop. I pojadę go za dwójeczkę. No i teraz zobaczymy. Mam nadzieję, że mój nosorożec przeżyje jednak ten atak. A dlaczego? A dlatego, że wtedy bestia nas tu i kończymy. No nie, no jeszcze nie kończymy, ale już srogości by się działy.
Tak sobie myślę.
No, myślę, myślę. Nie krępuj się. O, chyba jednak nie przeżyje mój nosorożec. No właśnie. No to trudno. Co ja na to? Ja na to tak, rzucę Misza. 4-2. Ok, rzucę sobie alarmobota. Hop, i rzucę sobie zamrażającą pułapkę. Hop. Oczywiście za 4. To ja pojadę prosto w chłopa. I na tym koniec. A tutaj mam nadzieję obstawić alarmobota. No jest spora szansa, że wyjdzie coś przydatnego, mniej spora szansa, że wskoczy Argus Defender i, że tak powiem, popsuje mi troszkę to szyki, bo wskoczy bez bonusów, no ale to trudno. Coś za coś, nie? Hop, a tu cofamy go na rękę.
Więc proszę bardzo. Nie zabije mi prosiaka. A jednak proszę. Bardzo mu zależało, żeby prosiaka zabić. No i dwie karty dobra. No dobra. No i teraz oby nie Arbuz Defender. Ja tam już niestety to właśnie on będzie, więc... A nie, ognisty ogar. No to spoko. Okej. 9 many, tak? No to mogę tajemnym strzałem skasować mu tą popierdółkę. Zostało jeszcze 8 many. Wielostrzał. A zaraz. Zatrzymany zostanie mi piątka. Hop. I zostało mi... Tylko teraz pytanie, rzucić na obydwu, żeby mógł mi zabić alarmobota, ale zostawić ogara. No to będzie, myślę, dobre zagranie. Wtedy będzie miał do wyboru albo alarmobot, albo mój ogar. Hop.
Gotowe.
I koniec rundy. Może zabić alarmobota i nic więcej nie wejdzie. Albo skasować aktualne zagrożenie, którym jest piekielny ogar. No, sounds like a plan. Oczywiście to się też pewnie w jakiś sposób może źle skończyć dla mnie, no ale zobaczymy. Szkoda tylko, że już nie mam nosorożców, które dają mi szarżę moim jednostkom, przecież już bym go pojechał. Czyli jednak poświęcił swojego olbrzyma, no. I jeszcze dwie karty. Zmyłka bardzo dobrze, czempion Wichrogrodu też świetnie. Poskramiacz fal i co za nim? Prorok światło ciemnych. No proszę. Zobaczmy, w kogo mi się zamieni alarmobot. Hop, czempion Wichrogrodu. Spoko. Zawsze w cenie. Ok, no rzucimy sobie strzał. Czy coś się udało polować? Niestety nie. Zostało 6 many. No to mogę wrzucić sobie bestię. Zabić mu na pewno tego trzeba dziada. To jest ważna rzecz. Po drugie rzucę sobie zmyłkę. To mi coś da? Niewiele. No to rzucę sobie bestię. I porobione. Hop, koniec rundy. No. Gość ma tylko dwa murloki zdatne do bicia. A ja mam tu sporą, sporą dawkę obrażeń na stole. Nadmurlok, no. No proszę, jest w stanie zabić moją bestię. A mogłem jednak zmyłkę rzucić. A nie, wtedy bym nie zagrał bestii.
O, a to co? Okej.
Siedziałem w środku od miesięcy.
No. Nie, bo zmyłka przyjdzie tylko jak w bohatera leci, a tak to nieważne. O, la Boga, co to się dzieje? Złe rzeczy się dzieją. Okej, dlatego będziemy kończyć grę. Hop, piąteczka. Hop, szósteczka. I hop, dwójeczka. I porobione. Żegnajcie murloki, jak ja nienawidzę murloków już. O, jest tylko to pozabijać wszystko w cholerę. Dobra, przyznam szczerze, deck był zrobiony dla beki, bo wypadła bestia i stwierdziłem, że zrobię coś, co będzie działać, kręci się na alarmobotach, a potem tak po graniu chwilkę stwierdziłem, że oprócz tego, że jest śmieszny, to troszkę on nawet nie najgorzej działa. No, początek jest taki bardziej kontrolny, bądźmy szczerzy, nie? Wiecie, bla, bla, bla. A potem alarmobot i ogień. Szkoda tylko, że alarmobot nie... Znaczy z prorokiem zagłady źle, to źle działają, bo jeżeli obaj są na stole, no to zależy, co pierwsze było rzucone. No ale tak to alarmobot zamienia się z czymś z ręki, potem to coś ginie, więc słaba opcja. Ale ogólnie, no, karcioszki sprawują się bardzo dobrze, bo widzicie, mamy tu pieseły standardowe. Mamy, no to jest taki właśnie na początek gry, no nie? Jeżeli te alarmoboty nam nie podchodzą albo są zabijane, no to spokojnie możemy dzięki tym tańszym kartom jakoś przetrwać na początek gry, a potem no to już z górki, bo mocne stworki wchodzą i tak naprawdę nie ma z tym problemu. Jeżeli z kolei uda nam się rzucić alarmobota i ładnie to pyknie i przeciwnik go nie zabije, no to tak naprawdę w moment pojawiają nam się srogie stwory na stole i ogólnie dzieje się całkiem spoko. Dobra, słuchajcie, myślę, że to wszystko. No, jak działa deck, no to już zauważyliście, to cóż więcej mogę tutaj dodać. Dlatego myślę, że będziemy kończyć po prostu najzwyczajniej w świecie. Dobra, no to jeszcze tylko szybciutko zaproszę Was na Facebook, oczywiście do zalajkowania fanpage'a oraz do zasubskrybowania kanału, nie? Standardzik. No, to w takim razie trzymajcie się ciepło. Strzałeczka, hej!